Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Miło Was znowu zobaczyć wirtualnie, ale zawsze to coś. Jak nie wiem, czy widzicie, za moim oknem śnieg już na dworze pada, czyli zima. Zima już nadchodzi. Jak zima, no to trzeba jakieś ciasta takie, wiecie, z orzechami, z cynamonem, z goździkami, coś takie, żeby to już było świątecznie. No i znalazłem takie fajne ciasto na szybko do zrobienia, bardzo szybko. Mało składników jak zawsze, ale takie, wiecie, do kawki. To będzie ciasto z jabłkami, orzechami i cynamonem. Taka prosta nazwa. Ciasto ucierane na maśle, dodajemy cynamon, orzechy, jabłka. Super, super, taka do kawki idealna propozycja. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, oglądanie naszych filmów, łapki i komentarze. To jest naprawdę coś, czego ja uwielbiam i korzystać, to jest z tego Was zachęcam, ponieważ możemy się w taki sposób komunikować. Ostatnio wrzuciłem też fajny przepis, to sobie tutaj go znajdziecie. No i jak zawsze wszystkie propozycje, które wrzucam Wam na takie, wiecie, dodatkowo, to tutaj zawsze znajdziecie. A tak to wszystkie filmy na naszym kanale. Jak jesteście pierwszy raz, to warto nas zasubskrybować, zostać z nami. Można coś upiec, ugotować i zobaczyć, gdzie pojechać na wakacje. Na przykład, bo tym też się zajmujemy. A dzisiaj tyle wstępu i zaczynamy naszą pracę z ciastem. Na początek potrzebujemy składniki na nadzienie, a tutaj jest prosta sprawa. Potrzebujemy około trzydziestu gramów orzechów włoskich posiekanych. Ja zaraz je będę siekał. Ja będę miał odrobinę więcej, bo już sobie zważyłem, no to rzeczywiście jest ich więcej. Jedna łyżka zmielonego cynamonu, oj, sześćdziesiąt gramów cukru brązowego, to zaraz sobie odmierzymy. I co więcej, i jedno jabłko. Takie sto osiemdziesiąt gramów, jak dacie odrobinę więcej, to też się nic nie stanie. I to jest tyle, jeżeli chodzi o nasze składniki na nadzienie. I na początek co? Wysypuję orzechy i siekamy. Nie musi być tak mocno drobne, jakby wiecie, tak na miazgę, ale odrobinę trzeba przysiekać. No dobra, orzechy już posiekałem, teraz możemy to wrzucić do miski. Do tego dodajemy sześćdziesiąt gramów cukru. To jest jakieś takie trzy cztery łyżki płaskie, niecałe pół szklanki e, takiej mniejszej. Do tego jeszcze dodajemy cynamon, dużą łyżkę cynamonu. Ja dam dwie kopiaste i jeszcze pół. Tak, e, dwie i pół. Cynamon lubimy. Jak już jesteście z nami na kanale, to doskonale wiecie, że my cynamon uwielbiamy. I często i gęsto dodajemy dużo tego cynamonu. Jabłko obieramy.
Musimy powycinać gniazda nasienne i musimy pokroić to jabłko w kostkę. Jakbyście słyszeli dziwne odgłosy, to Wam powiem, że mój piesek chrapie. Zaraz Wam pokażę. I takie życie to ja rozumiem. Pospać sobie jest fajnie. Dobra, jabłka dzielę na paski i w kosteczkę. Nie musi to być jakaś bardzo drobna kostka. E, też nawet fajnie, jak będzie troszkę te jabłka czuć. Ja daję większą. I też wszystko wrzucamy do środka. No i mamy to, patrzcie. Wszystkie składniki w środku. Teraz wystarczy to wszystko pomieszać w taki sposób, żeby się połączyły. I odstawiamy na boczek i robimy dalszą część ciasta. No i teraz, kochani, jak widzicie, jest już mikser. Mikser z hakiem do ucierania masła. I teraz tak, wrzucamy sto dwadzieścia pięć gramów masła, już takiego w temperaturze pokojowej. Najlepiej jakby wszystko było w temperaturze pokojowej. Moje masełko już jest takie dosyć miękkie. To mamy sto dwadzieścia pięć gramów i do tego wrzucamy sto siedemdziesiąt gramów cukru, najlepiej drobnego takiego do wypieków. Ja mam normalny, jak zwykle. To taka niecała szklanka, ta mniejsza. I teraz to wszystko ucieramy do jasnej, puszystej masy. Masło już jest z, z cukrem utarte. Oczywiście nie przejmujcie się, jeżeli czegoś nie usłyszycie, jakie składniki bo potrzebne są do tego ciasta, no to zawsze w opisie na dole tutaj filmu, e, będą wszystkie składniki, jakie są potrzebne, z wartościami i tak dalej. Także spokojnie rozwijcie sobie na dole opis i tam wszystko będzie to, co jest potrzebne. Masa już jest jaśniutka, fajna, tak jak być powinna. I teraz do tego wrzucam jajeczko i dalej ukręcam. Jak zawsze wrzucam sobie z boczku gdzieś do miski. Najpierw sprawdzam, czy z jajkiem jest wszystko w porządku. Kawałek jeszcze masy. I dalej ukręcam.
Teraz do tego dodajemy około łyżeczki, dwóch łyżeczek ekstraktu z wanilii i nadal ucieramy. No dobra, mamy to piękne. To sobie już ściągnę, bo jest nam niepotrzebne. Teraz jak mamy to wszystko już utarte, to bezpośrednio do tej masy dodajemy mąkę dwieście dwadzieścia pięć gramów. Wrzucamy całość. Mąka pszenna. Łyżeczkę proszku do pieczenia. Pół łyżeczki sody oczyszczonej. Szklankę gęstej śmietany, około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, kwaśnej, też w temperaturze pokojowej. Ja już mam z kubeczka, sobie wszystko naleję. I to wszystko teraz musimy przymieszać szpatułką do połączenia składników. No i ciasto mamy już wymieszane. Teraz taką formę keksówkę o wymiarach mniej więcej dolnych dziesięć na dwadzieścia centymetrów, a górnych czternaście na dwadzieścia cztery. Wykładamy papierem do pieczenia. No dobra, jak mamy przygotowaną keksówkę, włączcie sobie piekarnik, grzałka góra-dół, temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Ciasto musimy podzielić na trzy mniej więcej równe części. Ja nie będę oddzielał sobie, tylko po prostu będę łyżką nakładał. E, wykładamy jedną trzecią część ciasta, mniej więcej jedną trzecią. No dobra, może wystarczy. Musimy to rozłożyć po całym dnie. Na papierze oczywiście nie będzie zbyt łatwo. Można było posmarować sobie od spodu troszkę e, blaszkę, żeby się trzymało, ale można było, a się nie zrobiło. Dobra. E, na to dodajemy połowę naszego farszu. Jeszcze sobie przemieszam. Dobry farsz. I rozsypujemy sobie tak mniej więcej.
Dobrze. Chyba wystarczy. Teraz wykładamy naszą kolejną część ciasta. Tu już jest druga część i jeszcze zostanie nam jedna na wierzch. No i teraz musimy też to porozkładać po całej powierzchni. Jak trochę Wam brakuje, to dołóżcie sobie po prostu z tej części i na górze będzie odrobinę mniej, to też nie będzie w ogóle przeszkadzało. Dobrze. No i teraz pozostała część farszu. Rozsypujemy po całej powierzchni oczywiście. Mniej więcej równomiernie. I teraz pozostała część masy. I też rozkładamy po całej powierzchni, ile się tylko da. Oczywiście jabłka mi tutaj wyskakują, przyklejają się, ale to w ogóle nie przeszkadza w niczym. Jak nawet troszkę wyjdą na wierzch, to nic się nie stanie. No dobra, chyba mamy to. Jak myślicie? Dajcie znać, czy to zrobiliście, czy Wam smakowało. Bo ostatnio coś cisza, nie komentujecie. A ja Was bardzo proszę, komentujcie. Oczywiście tylko tak pozytywnie. <laughs> Wtedy możemy sobie pogadać troszkę, bo tutaj mam monolog, ale jak piszecie do mnie, to ja zawsze odpowiadam na wszystkie pytania, informacje i wtedy możemy sobie troszkę porozmawiać. A jak będzie kiedyś nas więcej, to może jakiegoś live'a zrobimy, to już w ogóle będzie czat. Dobra. No to mamy takie piękne ciastko. Teraz wkładamy to do piekarnika, temperatura sto osiemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół, bez termoobiegu. Wkładamy to na jakieś pięćdziesiąt minut do suchego patyczka. Piękna sprawa. Wrzucam. Kochani, kochani, rękawice już w dłoniach, czyli możemy ciasto wyciągnąć. Czas minął, ja jeszcze dorzuciłem cztery minuty, bo ten patyczek nie był jeszcze do końca taki suchy, ale to też dlatego, że jest, są jabłka, mógł czasami coś tam trafić, ale myślę, że już ciasto jest gotowe. Jak zwykle pięknie wygląda, proszę bardzo. Zobaczcie sobie sami. Zaraz wam pokażę tutaj. No i co o tym sądzicie, ciasteczku wspaniałym?
Troszkę mi pękło, ale to nic, to dobrze, dobrze, dobrze. Teraz chwilkę poczekam, niech mi to ostygnie i zrobimy jeszcze na to polewę lukrową. Co wy na to? Będzie pięknie, ale będzie dobre. Czuję tak do kawki, to będzie hu, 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 pyszne. Kochani, ciasto zrobione, jest już trochę ciemno, musiałem włączyć sobie światło, wystygło i teraz jeszcze zrobimy polewę, lukrową taką polewę, czyli potrzebujemy około, myślę, pół szklanki cukru pudru i ze dwie łyżki wody. I to wszystko. Dodałem jedną łyżkę, zobaczę, jak to będzie wyglądało. No odrobinkę jeszcze, tylko odrobinkę, bo już ono jest takie, wiecie, gęste, ale tak no naprawdę niewiele, bo zaraz będę musiał cukru dosypywać. A nie chcę też, żeby rzadka była. Można też dodać soku z cytryny. To będzie takie troszeczkę może winniejsze, ale ja tam wolę z wodą. I rozcieramy w szklance. Trochę gęste, to można jeszcze dolać. Wiecie, lepiej podolewać niż dodać od razu dwie łyżki wody i okaże się, że jest bardzo rzadka. A tak odrobinkę jeszcze doleję i w sumie wyjdą chyba ze dwie łyżki prawie. No ale więcej już nie dolewam, bo będzie za rzadkie. A ja chciałbym, żeby to było troszkę gęściejsze. No i dobra, teraz możemy polać. I tak już się rzadkie zrobiło. Możecie polać sobie w blaszce całościowo, a ja chciałem tak tylko takie zrobić esy floreski, żeby nie było całościowo, tylko tak o środkiem i też będzie fajnie. A jak chcecie na całej powierzchni, no to e, musicie mieć szklankę cukru, pudru e, i najlepiej jeszcze w blaszce, żeby się nie powylewało na brzegi i będzie super. I dla mnie to jest ok. Niech troszkę zastygnie cukier i będę zaraz kroił. No dobra, mogę odkroić kawałek. Już trochę zastygło, to nie będę czekał. Nieskończoność. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Pięknie. No dobra, kochani. Teraz jak to smakuje. Hmm. Ale mięciutkie. Hmm. To jest takie idealne ciastko do kawy. Te jabłka, orzechy, cynamon, super robota, naprawdę. Mm. Ale fajne.
Mhm. Powiem, że, <clears throat> powiem Wam, że następnym razem jak będę robił, dodam jeszcze odrobinę przyprawy korzennej. To wtedy będzie takie, takie już wiecie, typowo zimowa aura za oknem, e, ciepła herbatka i e, to ciasteczko. Naprawdę rewelacja. Ale ja jeszcze dodam korzennej przyprawy następnym razem. No dobra. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, zróbcie sobie to ciasteczko, bo naprawdę jest szybkie i przepyszne. Mięciutkie, wilgotne, takie. No i nie spodziewałem się. Super jest. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach oczywiście i subskrypcji naszego kanału. Będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia. Pa, pa.